Rozpoczynają się pertraktacje. Roger wrócił z jaskółki z flagą uszytą przez Titi. Mają śliczną łódź, szepnął do Susan. Daj nóż, powiedział John. Roger podał mu go, a John na krawędzi polany wyciął wysoki leszczynowy kij. Zaostrzył go na jednym końcu, żeby wbić go w ziemię. Potem przymocował flagę do szczytu, znalazł miękkie miejsce i wbił maszt obok pirackiej flagi Amazonek. Wreszcie wytarł nóż o trawę, położył go obok łuków i pik. A teraz pertraktacje, powiedział. Podszedł do Amazonek i podał im rękę. Nazywam się John Walker, powiedział. Jestem kapitanem okrętu Jaskółka. To jest Susan Walker, Matt Jaskółki, to Titi, starszy marynarz, a to Roger, chłopiec okrętowy. A wy kim jesteście? Starsza Amazonka uścisnęła mu dłoń. Nazywam się Nancy Blackett, kapitan i współwłaścicielka Amazonki, po strachu mórz. To jest Peggy Blackett, Matt i równocześnie współwłaścicielka. Nancy nie jest jej prawdziwym imieniem, powiedziała Peggy. Rodzice dali jej na imię Ruth, co znaczy litościwa. Ale wuj Jim powiedział, że Amazonki są raczej bezwzględne i nie znają litości. A ponieważ nasz statek nazywa się Amazonka i jesteśmy prawdziwymi piratkami z rzeki Amazonka, imię Ruth nie pasowało do mojej siostry i musiałyśmy je zmienić. Wuj Jim podarował nam ten okręt w zeszłym roku, przedtem miałyśmy tylko łódź wiosłową. Nancy Blackett zmarszczyła gwałtownie brwi. Jeśli nie przestaniesz paplać, przeciągnę cię pod kilem. One muszą być w zmowie z piratem z barki, orzekła Titi. Nie słyszeliście, jak powiedziała, że podarował im okręt? To było w zeszłym roku, powiedziała Nancy. W zeszłym roku zachowywał się zupełnie inaczej, a w tym jest gorszy od tubylców. Usiądźmy, zaproponowała Susan. Może podsycę ogień i podgrzeję wodę w czajniku? Zostało jeszcze trochę herbaty. Dziękujemy za herbatę, powiedziała Nancy. Ale używajcie naszego paleniska, jeśli chcecie. To nasz obóz, powtórzył Roger. Usiądźmy, powtórzyła Matt Susan. Obie strony usiadły na ziemi przy wciąż tlącym się palenisku. Susan miała rację. Dużo trudniej skakać sobie do oczu na siedząco. Po pierwsze, powiedziała Nancy Blackett, kiedy przybyliście na te morza? Odkryliśmy ten ocean niemal miesiąc temu. Kiedy po raz pierwszy przybyliście na tę wyspę? Jesteśmy tu od wielu dni. A my, powiedziała Nancy Blackett, urodziłyśmy się na brzegach Amazonki, która wpływa do tego oceanu. Przyjeżdżamy na wyspę od wielu lat.
Dopóki wujek Jim nie podarował nam Amazonki, przypływałyśmy tu galerą wiosłową, dodała Peggy. Zanim odkryłyśmy przystań, zwykle cumowałyśmy w miejscu, w którym znalazłyśmy wasz statek. Co roku zakładamy tu obóz. Słuchajcie, odezwała się znów Nancy Blackett, jak nazywa się ta wyspa? Jeszcze nie nadaliśmy jej nazwy, odparł John. To wyspa Dzikiego Kota. Wuj Jim nazwał ją tak, ponieważ należy do nas. To świadczy o tym, czyja jest. Ale teraz to nasza wyspa, powiedział John. Była niezamieszkana, gdy przybyliśmy i zakładaliśmy tu nasz obóz, więc nie możecie nas wyrzucić. W to wszystko wtrąciła się Titi. Czy wasz wuj, Jim, był kiedyś piratem? Zapytała. Podejrzewałam go o to od początku. Nancy Blackett zastanawiała się przez chwilę. Bez problemu mógłby nim być, powiedziała w końcu. Jednak, stwierdziła Titi, wy też uprawiacie korsarstwo. Dlatego nas nienawidzi. On jest pewnie kapitanem Flintem i doskonale zna się na piratach. Wie, że nadejdzie dzień, kiedy zdobędziemy jego statek i zmusimy go do spaceru po desce. Pomożemy wam, zaproponował Roger. On nas nienawidzi, dodał kapitan John. Podburza krajowców przeciw nam. Połączmy siły, powiedziała Nancy Blackett. Wtedy nie będzie ważne, do kogo należy wyspa. Zawrzyjmy sojusz przeciwko kapitanowi Flintowi i wszystkim krajowcom na świecie. Z wyjątkiem tych przyjaznych, powiedziała Titi. Bądźmy sojusznikami, powiedziała Peggy. Naprawdę chciałyśmy zawrzeć sojusz, gdy tylko zobaczyłyśmy wczoraj dym nad wyspą. Mamy dosyć krajowców. Chciałyśmy zawrzeć sojusz od razu, ale obiecałyśmy wrócić do domu na obiad. Dlatego właśnie tylko opłynęłyśmy wyspę dookoła i wciągnęłyśmy naszą flagę. Nie było czasu na nic więcej. Potem popłynęłyśmy do domu. Śledziliśmy was zza dużych wysp koło Rio, powiedziała Susan. Rio? Zapytała Nancy. Rio? Dobrze, jeśli zgodzicie się, by wyspa zachowała swoją nazwę, to jest Wyspa Dzikiego Kota, zgodzimy się na Rio, to dobra nazwa. Wyspa Dzikiego Kota również, powiedział uprzejmie John. Ale jak mogliście zobaczyć nas za wyspami w Rio, gdy zostawiłyśmy was tutaj? Zapytała Peggy. Przygotowaliśmy jaskółkę i ruszyliśmy za wami w pościg, odpowiedział John. Do 100 000 par beczek, powiedziała Nancy Blackett. Zmarnowałyśmy taką szansę. Gdybyśmy tylko wiedziały, dałybyśmy salwę całą burtą, dopóki jeden ze statków nie poszedłby na dno, nawet gdybyśmy miały spóźnić się na obiad.
Peggy Blackett mówiła dalej. Przypłynęłyśmy tu dzisiaj, żeby jeszcze raz na was popatrzeć. Wstałyśmy o wschodzie słońca i przeszłyśmy blisko wyspy. Nie zauważyłyśmy dymu, więc uznałyśmy, że was nie ma. Pewnie jeszcze spaliście. Potem zobaczyłyśmy wasz statek na plaży. Pożeglowałyśmy do herbacianej zatoki i zjadłyśmy tam drugie śniadanie. Prawdziwe, z herbatą. Na pierwsze była tylko zimna owsianka i kanapki, które dostałyśmy od kucharki wczoraj wieczorem. Potem zakradłyśmy się na brzeg i widziałyśmy jednego z was, jak wracał sam waszą łodzią. Reszta się kąpała. Wtedy zobaczyłyśmy, że wszyscy zniknęliście, więc poczołgałyśmy się z powrotem do naszej łodzi i pożeglowałyśmy prosto do portu. Nikogo tam nie było. Przeszłyśmy przez krzaki na wyspie, na zwiady i zobaczyłyśmy was w obozie wokół ogniska. Zabrałyśmy waszą łódź i umieściłyśmy ją w porcie. Później powróciłyśmy, by przeprowadzić niespodziewany atak. Gdy stwierdziłeś, że wasza łódź znikła i wszyscy zbiegliście się na plażę, prześlizgnęłyśmy się obok i zdobyłyśmy obóz, a Nancy mówiła, że z tym sojuszem to może być trudna sprawa. Cicho, Peggy, ty kozo! Odezwała się Nancy Blackett. Wybaczcie mojemu Matowi, powiedziała do kapitana Johna. Straszna z niej trajkotka. Straszna trajkotka, to prawda. Co będzie dalej, przekonamy się już wkrótce.